Organizujemy w naszej szkole rodzinny turniej szachowy pod patronatem wójta gminy Kroczyce. Zadebiutowaliśmy w roku 2022 i już wtedy bardzo szybko okazało się, że taka formuła łącząca świat dzieci ze światem dorosłych jest tym, do czego będziemy chcieli wracać.
Turniej szachowy odbędzie się systemem szwajcarskim, kojarzenie komputerowe, 7 rund. Drużyny składają się z dwóch zawodników, jedna osoba ze szkoły podstawowej z terenu gminy Kroczyce i osoba spokrewniona. Będziemy grać tempem szachów błyskawicznych, 10 minut na zawodnika.
I miejsce pierwsze w czwartym turnieju rodzinnym szachowym pod patronatem wójta gminy Kroczyce rodzina Miller 1.
Dzisiejszy wieczór to święto logiki, cierpliwości i determinacji. Jest mi niezmiernie miło, widząc, że tak wielu młodych ludzi, ale też i dojrzałych ludzi celebruje gry w szachy. Jest to nie tylko gra umysłowa, ale także gra, która pozwala rozwijać sztukę przewidywania kolejnych kroków w przyszłość. Więc bardzo się cieszę, że w gminie Kroczyce jest tak mocno celebrowana.